Wielka tajemnica Roksany Węgiel, Rafał Maserak ujawnia wszystko. Wielka scena jest miejscem, gdzie Roksana Węgiel czuje się jak w domu. Choć zaledwie 19-latka, jej dorobek artystyczny przyćmiewa niejednego weterana estrady. Zaczęła od zwycięstwa w The Voice Kids, kontynuując pasmo sukcesów na Eurowizji Junior, a nawet zdobywając szczyt w innym programie tanecznym. Teraz, w 14. edycji Tańca z Gwiazdami, ta młoda gwiazda błyszczy jeszcze jaśniej, stając się faworytem do zdobycia kryształowej kuli. Od samego początku sezonu Roksana jest punktem odniesienia dla innych uczestników. Jej występy są doskonałe, a jurorzy nie szczędzą jej oklasków i maksymalnych ocen. Wspierają ją również licznie zgromadzeni fani, którzy bez wahania oddają na nią swoje głosy. Nic więc dziwnego, że nawet Rafał Maserak, doświadczony tancerz i juror, otwarcie uznaje jej wyjątkowy talent i szansę na zwycięstwo. Maserak, który sam ma na swoim koncie wiele tanecznych triumfów, nie szczędzi komplementów pod adresem Roksany. Podkreśla jej nie tylko nieprzeciętny talent muzyczny, ale także perfekcyjne opanowanie sceniczne i swobodę przed kamerą. W końcu, jak zaznacza, Roksana już raz pokazała, że potrafi sięgnąć po zwycięstwo w programie tanecznym, wspominając ich wcześniejszy udział razem. Jednak to, co wyróżnia Roksanę, to nie tylko zdolności taneczne. Jej rozwój artystyczny jest widoczny na każdym kroku, a jej wyrazistość scenicznego wyrazu zyskuje na sile z każdym nowym występem. Niezwykłe połączenie siły, gracjo i emocji sprawia, że jej taniec staje się czymś więcej niż tylko sekwencją ruchów, to spektakularna forma samoekspresji. Pytanie, czy to właśnie Roksana Węgiel zdobędzie koronę w 14. edycji Tańca z Gwiazdami, wydaje się być pytaniem retorycznym. Jej talent, doświadczenie i wszechstronność stawiają ją na szczycie listy faworytów. Ale dla Roksany zwycięstwo to nie tylko kolejny laur na jej imponującej koronie sukcesów, to potwierdzenie, że talent i praca naprawdę się opłacają.